Twoim obowiązkiem będzie walczyć z bronią w ręku. Zwycięstwo będzie twą nagrodą. Zdrada karana jest śmiercią.
Przysięgam być wiernym ojczyźnie mej, Rzeczypospolitej Polskiej, stać nieugięcie na straży jej honoru i o wyzwolenie jej z niewoli walczyć ze wszystkich sił, aż do ofiary życia mego. Tajemnicy niezłomnie dochowam, cokolwiek by mnie spotkać miało. Tak mi dopomóż Bóg.